Nie mogę uwierzyć w dalszy ciąg, powiedziałaś, odkładając szklankę z kawą. Małpy obdarzone rozumem muszą za pomocą wiary określić własne miejsce i sens w tym kosmicznym spektaklu dobra, zła, zbawienia, odkupienia i przebaczenia. Odejdę w nicość, jak to określił ten rumuński filozof Cioran. Jak to było? Pomyślałaś chwilę, przypominając sobie cytat. Śmierć nie jest jednak tak całkiem bezużyteczna. Pozwala nam powrócić do miejsca, z którego przemocą, bez naszej wiedzy i zgody, nas wyrwano i wrzucono w sam środek wszechświata, w środek istnienia. Mnie osobiście na błękitną planetę jednego z kwadrylionów światów.